Chociaż nie grałem we wszystkie odsłony, to naprawdę bardzo lubię serię Ubongo, o czym nie raz mówiłem na swoim kanale, kiedy się dowiedziałem, że powstaje kolejna odsłona Ubongo Shimo. To się z tego faktu bardzo ucieszyłem. Czekałem na ten tytuł i dzisiaj mogę Wam już powiedzieć, że w tym żółtym pudle znajduje się sporo naprawdę fantastycznych i wymagających łamigłówek i zaskakująco słaba gra. Shimo, czyli dziura w języku Suahili. Stąd właśnie wziął się pomysł na nowe łamigłówki w nowej odsłonie Ubongo. Czym jest w ogóle Ubongo? Jeżeli przez ostatnie dwie dekady mieszkaliście w jaskini bądź innej piwnicy, no to musicie wiedzieć, że Ubongo jest to seria gier, w których układamy sobie klocki w formie przybliżonej do tych znanych z Tetrisa, chociaż to nie Tetris jest inspiracją dla tych gier. Układamy je sobie na kartach różnych łamigłówek, bądź ewentualnie na podstawie kart wskazujących, jakie symbole mamy ułożyć. Tak jest na przykład w Ubongo Lines, gdzie układamy sobie trójwymiarowe elementy, tak żeby ułożyć wzory widoczne na karcie. W innych odsłonach układamy z klocków na kartach, tak żeby zapełnić wskazaną przestrzeń wylosowanymi bądź wskazanymi klockami. No i kto to zrobi pierwszy, ten zgarnia największą liczbę punktów. I tak się bawimy. To są po prostu łamigłówki, to są trochę takie bardziej zabawy, aniżeli faktycznie gry planszowe. Ja tak do tego podchodzę. Dla mnie to jest właśnie taka krzyżówka zabawki i gry planszowej, takie bardziej doświadczenie lekkie, imprezowe, familijne, logiczne. Po prostu siadamy i się bawimy. Nie są to gry dla każdego, nie każdy je lubi. Ludzie raczej się dzielą na tych, którzy spędzają przy nich naprawdę fantastycznie czas i na tych, którzy się od nich odbijają. Jak jest w przypadku Ubongo Shimo? Tak jak wspomniałem wcześniej, naprawdę bardzo się cieszyłem na ten tytuł, bardzo się cieszyłem na to, że będę mógł spróbować kolejnych łamigłówek. I zacznijmy właśnie od tych łamigłówek, ponieważ tutaj wywrócono zabawę troszkę do góry nogami. Tu nie mamy żadnych kafli, którymi musimy wypełnić pole naszego zadania. Zamiast tego mamy płytki plastikowe, w których znajdują się otwory. One też posiadają kształty nawiązujące do wspomnianego Tetrisa, tak najłatwiej to sobie skojarzyć. I te płytki musimy ułożyć na dobranych kartach. Na kartach tego typu. W trakcie rozgrywki wybieramy sobie poziom trudności. Mamy 4 poziomy trudności. Gracze biorą sobie po jednej takiej karcie, każdy ma inną. Bierzemy, odwracamy sobie na drugą stronę, żeby wcześniej się nie przygotować na to, co tam jest.
Dobieramy wskazane klocki, mamy tu numerki, z których klocków mamy skorzystać. Na planszy mamy białe pola i teraz z tych klocków, które biorą udział w zabawie, musimy je tak poukładać na tej naszej planszetce, żeby po pierwsze nie wyszły poza nią, a po drugie, żeby wszystkie białe pola z planszy znalazły się w tych otworkach z klocków. I te łamigłówki są naprawdę fantastyczne. Po pierwsze, moim zdaniem poziom trudności jest większy niż w klasycznym Ubongo, niż w Ubongo Lines, niż w Ubongo Duo. No bo w te odsłony serii miałem okazję pograć i moim zdaniem, w moim mniemaniu tutaj te zagadki są cięższe. Nie są drastycznie ciężkie, że nie do rozwiązania, ale faktycznie można się tutaj bardzo solidnie napocić. I rozgrywka nie pędzi tak szalenie jak w podstawowym Ubongo, gdzie po chwili już macie tak mniej więcej umysł nastawiony i tak po tych klockach widzicie, jak to zapełnić. Zresztą tam jest taka cecha, że jak ułożycie pierwszy klocek dobrze, to nagle widzicie, jak ma lecieć reszta. Tu tego nie ma, kształty klocków, ilość tych białych pól, tego jest tyle i też fakt, że tymi klockami nie wypełniamy całej karty. Nie ma tak, że my ją zabudujemy całą. Nie, my tylko gramy tak, żeby mieć te białe pola w tych kosteczkach i żeby żadną kostką nie zakryć danego pola. Zresztą to nie jest możliwe, bo dziurek w płytkach dobranych mamy tyle, ile białych pól na zadaniu, więc to sprawia, że faktycznie nasz umysł troszkę się przy tym gubi, troszkę musimy się napocić, żeby to zobaczyć. W trakcie rozgrywki im więcej partyjek, tym bardziej już kombinujemy i widzimy pewne rzeczy, pewne zależności, ale i tak jest moim zdaniem trudniej niż w tych wspomnianych grach i te łamigłówki są naprawdę świetne. Serio, uwielbiam, to jest krok naprzód, to jest świetny rozwój serii. No ale tak jak wspomniałem, mamy tutaj fantastyczne łamigłówki i niestety zaskakująco kiepską grę, przynajmniej w moim mniemaniu. U Was doświadczenia mogą być inne, ale o co mi tutaj chodzi? Po pierwsze, zmieniono system punktacji. We wcześniejszych grach mamy tak, że mamy tor punktacji, mamy diamenciki, osoby, które ułożą. Pierwsza osoba dobiera diamenciki o wyższej wartości, potem kolejna też dobiera diamenciki, ale troszkę o niższej. Te różnice nie są drastycznie duże, ale mamy różnicę między tym pierwszym graczem, tymi kolejnymi. I jest to jakaś opcja, że kiedy komuś na początku pójdzie gorzej, potem może podgonić, bo potem okaże się świetny i to działa moim zdaniem bardzo dobrze. Tutaj natomiast mamy tak, że zwycięzca Znaczy zwycięzca, osoba, która ułożyła układ w danym czasie, bo kiedy pierwszy ułoży układ, mówi Ubongo, przewraca klepsydrę na drugą stronę i pozostali gracze mają około minuty na to, żeby zakończyć rozgrywkę, zakończyć swoje układy. Ci, którym się uda, biorą sobie swoją kartę układu do siebie, ona będzie warta punkcik, po czym dobierają, a w zasadzie zwycięzca dobiera kryształek i kryształków mamy tylko 9, bo gramy 9 rund. I one co 3 rundy zwiększają swoją wartość, czyli jeżeli komuś świetnie idzie, to co te 3 rundy może coraz lepsze diamenciki w sumie za wykonanie tej samej roboty zgarnąć. To moim zdaniem jest troszeczkę nie fair. Mamy tu też tak, że jeżeli gracz nie ułoży układu, to oddaje swoją kartę też temu, kto wygrał, kto pierwszy ułożył. To jest kolejna rzecz, dzięki której ta osoba szybciej może odskoczyć innym w punktach. I powiecie, no ale dobra, gra dobrze, układa, no to jak najbardziej się mu należy. Niby tak, ale tutaj mamy ponownie powrót do koncepcji, że każdy układa inne układy i każdy przez to korzysta z innych klocków w danym układzie. I ta walka jest tutaj troszeczkę nierówna, bo komuś może się trafić takie akurat zadanie, które zwyczajnie pójdzie mu łatwiej, bo jednak gdzieś tam te klocki, te pola, to będzie ze sobą jakoś lepiej rezonowało i szybciej zaskoczy. Dlatego ja osobiście, grając w ten tytuł, mam poczucie pewnej niesprawiedliwości. To bez względu na to, czy jestem graczem prowadzącym, czy przegrywającym, po prostu mam dziwne poczucie, że nie tak to powinno wyglądać i ta zmiana w mechanice zwyczajnie mi się nie podoba. Ona tutaj dla mnie nie działa. W instrukcji znajdziemy dodatkowe warianty. Wariant zmiany mierzenia czasu, gdzie po prostu w trakcie rozgrywki cały czas majtamy klepsydrą i kiedy ktoś ułoży, to wtedy reszta ma tyle czasu, ile zostało na klepsydrze. Zmiana, szczerze mówiąc, psująca zabawę, bo po co odwracać uwagę od układania na tą klepsydrę, kiedy układamy wszyscy. I jest wariant dla dorosłych, zaawansowanych graczy, który polega na tym, że nie bierzemy na przykład kart z zadaniami tylko czwartego, najtrudniejszego poziomu, ale bierzemy trzeciego i czwartego i na zmianę je rozwiązujemy. Szczerze, nie wiem, po co ktoś tracił czas na napisanie tego w instrukcji w momencie, kiedy instrukcja nie ma opisu wariantu solo. To jest gra od 1 do 4 graczy i nie ma napisane, jak się bawić solo. Podczas gdy w innych grach mamy, że na przykład ustawiamy sobie na stoperze czas i sprawdzamy, ile układów zdążymy ułożyć w danym czasie. Proste, proste, fajne, przyjemne, dobrze zorganizowane. Tu tego nie ma. Zapomniano o wariancie solo i tutaj taka ciekawostka.
Ja nie grywam w gry solo. Jedną z nielicznych pozycji, w które lubię zagrać solo, bo lubię łamigłówki, są właśnie Ubongo. Więc gdybym sam wcześniej nie wiedział, jak w to grać, albo nie miał sam pomysłu na to, jak grać solo, poza tym, że mogę sobie wziąć kartę i poukładać na niej klocuszki, to bym tego nie wiedział. Więc to też jest spaprane. I tutaj mam wrażenie, że to jest takie drobne uwstecznienie. Dla części osób uwstecznieniem może być też ten system punktacji, a w zasadzie brak planszetki i większej ilości diamencików tutaj. Więc to nie do końca mi tutaj pasuje. Jeżeli chodzi o same klocki, to musicie też wiedzieć, że numery na nich są po prostu wyryte. Mamy tutaj szczelinki imitujące klocuszki i mamy w nich też, można powiedzieć, że wygrawerowane cyferki. I tak, jeżeli siedzicie przy stole i jest perfekcyjne światło z dobrej strony, ono świeci w taki sposób, że ta cyferka wyróżnia się na tle całej faktury klocka, to jest świetnie, od razu widzicie co i jak. Jak macie słabe światło, pada ono ze złej strony, macie problemy ze wzrokiem, no to tutaj, jeżeli będziecie chcieli szybko namierzyć klocki, to zdecydowanie będziecie mieli z tym problem, więc warto by było grać tak, że wyszukiwanie klocków nie liczy Wam się do tego budowania układu i tak dalej, tylko na spokojnie sobie znaleźć, bo tak, ja osobiście w niektórych warunkach miałem problem z namierzeniem, który klocek jest który, na szczęście z czasem się nauczycie już jaka cyferka, jaki kształt posiada. No i właśnie, no i takie jest Ubongo Shimo. Tak jak Wam mówię, mi osobiście forma rozgrywki, a w zasadzie punktacji tutaj nie podeszła i mam zastrzeżenia co do trybów i instrukcji, jakie tutaj są. Wydaje mi się, że po prostu ktoś przekombinował, jak chciał zrobić nowe Ubongo. I jak mam być szczery, to ja osobiście widziałbym takie Shimo w pudełku wielkości duo, może troszeczkę większym, bo nie wiem, czy by wszystko weszło, ale może by się udało, który byłby dodatkiem, zwyczajnie dodatkiem, gdzie nie mielibyśmy diamencików punktów, gdzie nie mielibyśmy klepsydry, nie mielibyśmy żadnego toru ani nic do punktacji. Zamiast tego mielibyśmy zestaw tych zadań, taki jak tu jest, w 4 poziomach, klocki i po prostu zastrzeżenie, że gramy, musimy mieć jakąś podstawkę wcześniejszą, żeby mieć diamenciki tor punktacji. I tyle. Jako rozszerzenie wypuszczamy to za 2/3 ceny i moim zdaniem to byłby hit. Natomiast w tej formie mam trochę sporo tych zastrzeżeń. Co z tego, że układa mi się łamigłówki tutaj dobrze i naprawdę fantastycznie mi mózg przy tym pracuje i uwielbiam to, w jaką stronę poszły te układanki, to sama rozgrywka jako gra, no niestety mi nie podeszła. Tak jest, ja bym to widział troszeczkę inaczej. No i teraz, czy ja Wam polecam Ubongo Shimo. Słuchajcie, no prawda jest taka, że jeżeli nie lubicie tej serii, jeżeli graliście gdzieś wcześniej w jakieś Ubongo i wam nie podeszło, nie podoba wam się ta forma rozgrywki, to Shimo nie ma w sobie nic, co zmieni wasze zdanie. Niestety, chciałbym powiedzieć, że to jest tytuł, który was przekona do tej serii, ale tak nie jest. Po pierwsze, tak jak mówię, też wam może nie podejść system punktowania, też się możecie czuć w tej grze trochę niesprawiedliwie, a same łamigłówki są trochę bardziej skomplikowane, więc nie do końca moim zdaniem ten tytuł nadaje się do tego, że ktoś zaliczał z nim pierwszy kontakt z serią Ubongo. Natomiast mam świadomość tego, że czego bym tutaj nie powiedział, to jeżeli jesteście fanami Ubongo, to i tak jesteście zainteresowani tym tytułem i tak pewnie po niego sięgniecie, no bo jednak to są kolejne łamigłówki, układanki, które bardzo lubicie. I jestem bardzo ciekaw, czy w takim przypadku Wam się spodoba ten system punktacji, który tutaj jest. Czy w ogóle zauważycie, że to jest jakaś istotna zmiana, czy podejdzie Wam bardziej niż w tych podstawowych, czy raczej zaczniecie grać w tą grę, ale z torem punktacji i punktacją z tych poprzednich. I to jest taki mój pomysł na rozgrywkę w Ubongo Shimo. Właśnie chyba tak będę grał w ten tytuł, że po prostu będę wyciągał tor punktacji z wcześniejszych gier, stamtąd kryształki i tak sobie będziemy zbierać punkty. No i to tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy mieliście już kontakt z Shimo i czy Wam się podobało. Dajcie znać, czy w ogóle lubicie serię Ubongo, jaka odsłona jest Waszą ulubioną i jaką oprócz tych, które tutaj mam, polecalibyście, żebym spróbował. Jestem bardzo ciekaw, jakie są Wasze opinie na temat tej serii. Komentarze tradycyjnie są do Waszej dyspozycji. Tradycyjnie też w opisie znajdziecie wszystkie potrzebne linki, w tym linki do Ceneo, które jeżeli sprawdzacie oferty gier w nich zawarte, to wspieracie mój kanał i moją pracę, za co jestem Wam naprawdę bardzo wdzięczny. Jestem też bardzo wdzięczny za to, że czynnie uczestniczycie w życiu mojego kanału i między innymi reagujecie na moje filmy, więc jeżeli podobał Wam się ten materiał, to będę wdzięczny za łapkę w górę. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to za zasubskrybowanie mojego kanału. Dajecie mi kopa, żeby tworzyć kolejne takie filmy, za co jestem Wam naprawdę bardzo wdzięczny. W tym miejscu chciałbym też podziękować wydawnictwu Egmont za nadesłanie Ubongo Shimo do recenzji. Dzięki temu mogłem sprawdzić, czy ten tytuł mi się spodoba, jak mi się spodoba i co w nim jest dobrego, a co niekoniecznie. Dzięki czemu mogłem się z Wami podzielić moimi wrażeniami. To już tyle ode mnie. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć!